W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Wam zaś powiadam, że wielu przyjdzie ze wschodu słońca i z zachodu i zasiądą z Abrahamem i Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. Jedno jest Królestwo Niebieskie, jeden jest Kościół, jeden jest prawdziwy Kościół. Jeden jest Kościół założony przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jeden święty, katolicki, apostolski Kościół, zbudowany na Piotrowej opoce. Mówi Pan nasz Jezus Chrystus do świętego Piotra Apostoła: błogosławiony jesteś, Szymonie Bar Jona, bo ciało i krew nie objawiły tobie, ale Ojciec mój, który jest w niebiosach. A ja tobie powiadam, że ty jesteś opoka, a na tej opoce zbuduję Kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go.
I Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, a cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane i w niebiosach, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebiosach. Pisze apostoł narodów, święty Paweł. Zatem proszę was ja, więzień w Panu, abyście postępowali godnie, według powołania, do którego jesteście wezwani, z wszelką pokorą i cichością, z cierpliwością, znosząc się wzajemnie w miłości, starając się troskliwie o zachowanie jedności ducha w spójni pokoju. Jedno ciało i jeden duch, jak jesteście wezwani w jednej nadziei wezwania waszego. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest nad wszystkimi i poprzez wszystko i we wszystkich nas. Pan nasz Jezus Chrystus naucza: Jam jest pasterz dobry i znam moje i znają mnie moje. Jak mnie zna Ojciec i ja znam Ojca. A duszę moją kładę za owce moje. I inne owce mam, które nie są z tej owczarni. I te trzeba mi przyprowadzić. I słuchać będą głosu mego, i stanie się jedna owczarnia i jeden pasterz. Mówi tutaj wyraźnie Chrystus Pan o jednej owczarni i jednym pasterzu i o owcach, które są z tej owczarni. I mówi Chrystus Pan o innych owcach, które nie są z tej owczarni, a które pragnie przyprowadzić do jednej swojej owczarni. Jest tutaj zatem wyraźne odróżnienie. Owce, które są z tej jednej Chrystusowej owczarni i owce, które nie są z tej owczarni, a które Zbawiciel pragnie do tej jednej owczarni przyprowadzić.
Niedawno zmarły ojciec Benedykt Huculak w wykładzie Czy Kościół jest jeden? Posoborowy ekumenizm a Mortalium Animos zauważa: przepaść pomiędzy zdrowym staraniem o przywrócenie jedności chrześcijan, w którym przez wieki zawsze wyróżniała się stolica rzymska, a ruchem, który w dziewiętnastym wieku nazwano ekumenizmem, polega na tym, że wierni katolicy są przekonani o kościelnej jedności nieutracalnie obecnej w Kościele katolickim, jak w dębie, którego gałęzie ktoś odcina lub łamie. Natomiast według ekumenistów ona, co najmniej w znaczeniu pełnej jedności, jest dopiero do osiągnięcia, więc teraz jej nie ma. Przywołując biblijne i patrystyczne obrazy Kościoła, dodaje: treścią wspólną, jakby złotą nicią, co łączy te obrazy jak ziarna różańca, jest rozstrzygnięcie jakościowo rozłączne w postaci albo ktoś jest w Kościele, albo jest poza nim, jak wyrzucona, uschnięta latorośl, którą zbierają, wrzucają w ogień i płonie. I dalej. Jeśli więc Pan Jezus przeniósł pojęcie i nazwę starego zgromadzenia wiernych Bogu prawdziwemu na grono swoich uczennic i uczniów, to ma ono granicę tak samo szczelną, jak lud Am Starego Przymierza. Ma on więc granicę wyraźną, czyli jakościową, w postaci albo ktoś jest wewnątrz, albo jest na zewnątrz. Weźmy owo Georgion u Pawła, czyli pole uprawne, jako obraz Kościoła. Otóż kiedy przez okno domu patrzę na pszenicę kołysaną wiatrem, to ona rośnie albo na polu moim, albo na polu sąsiada. Jeśli zaś rośnie na moim, to spoza rzeczywistości byłoby mówienie, że w pełni rośnie u mnie, a nie w pełni u niego.
Kiedy dochodzi się do takich niedorzeczności, to widać, że nie wiadomo, o co tutaj chodzi. Lecz wiadomo skądinąd, że przy takiej mgławicy w istocie chodzi o pieniądze lub inne wymierności, a tutaj o ekumenizm za wszelką, za wszelką cenę. Świadczą o tym ustępstwa dokonane względem błędów Focjusza i Lutra. Przez dwadzieścia wieków Kościół wyraźnie głosił prawdę jakościowo rozłączną o trwaniu w nieutracalnej jedności katolickiej lub o wyłączeniu z niej. Tę prawdę o przynależności do jedności Kościoła lub o pozostawaniu poza tą jednością jasno podaje do wierzenia papież święty Pius Dziesiąty w katechizmie. Dlaczego powiada się, że Kościół jest jeden? Powiada się, że Kościół jest jeden, gdyż jego dzieci ze wszystkich epok i miejsc są zjednoczone w tej samej wierze, tej samej liturgii, w tym samym prawie, w uczestnictwie w tych samych sakramentach, pod władzą tej samej widzialnej głowy, czyli papieża. Czy zatem nie może być wielu kościołów? Nie, nie może być wielu kościołów. Podobnie jak jest jeden tylko Bóg, jedna wiara, jeden chrzest, a więc może być tylko jeden prawdziwy Kościół. Kto znajduje się poza prawdziwym Kościołem? Poza prawdziwym Kościołem znajdują się niewierni, Żydzi, heretycy, apostaci, schizmatycy i ekskomunikowani. Kim są niewierni? Niewiernymi są ci, którzy nie zostali ochrzczeni i nie wierzą w Jezusa Chrystusa, gdyż albo wierzą w bożki i oddają im cześć, tak jak poganie, albo przyjmując co prawda jedynego prawdziwego Boga, nie wierzą w Mesjasza, który już przyszedł w osobie Jezusa Chrystusa, ani nawet w takiego, który miałby przyjść, jak na przykład muzułmanie i im podobni.
Kim są Żydzi? Żydzi wyznają prawo mojżeszowe, ale nie przyjęli chrztu i nie wierzą w Jezusa Chrystusa. Kim są heretycy? Heretycy to są ci ochrzczeni, którzy uporczywie odmawiają przyjęcia niektórych prawd objawionych przez Boga i nauczanych przez Kościół katolicki jako prawdy wiary, na przykład Arianie, Nestorianie oraz różne sekty protestanckie. Kim są apostaci? Apostaci to ci, którzy wyrzekają się albo za sprawą jakiegoś aktu zewnętrznego zaprzeczają wierze katolickiej, którą wcześniej wyznawali. Kim są schizmatycy? Schizmatykami są ci chrześcijanie, którzy nie zaprzeczają wprost żadnemu dogmatowi, ale świadomie zrywają łączność z Kościołem Jezusa Chrystusa, to znaczy z prawowitymi pasterzami. Kim są ekskomunikowani? Ekskomunikowani są ci, którzy z powodu ciężkich wykroczeń zostali obłożeni karą ekskomuniki przez papieża albo swego biskupa, a w konsekwencji jako niegodni zostali odłączeni od ciała Kościoła, który ma jednak nadzieję i pragnie ich nawrócenia. Chrystusowa nauka jest jasna. Katolicka doktryna jest jasna. Nie ma w niej mowy o jakiejś jedności pełnej albo niepełnej. Chrystusowa nauka jest jasna. Katolicka doktryna jest jasna. Albo ktoś należy do Chrystusowej owczarni, do Chrystusowego Kościoła, albo nie jest z tej owczarni, pozostaje poza Kościołem. Pan nasz Jezus Chrystus i Jego Kościół pragnie zbawienia wszystkich ludzi, pragnie przyprowadzić do Kościoła, do Chrystusowej owczarni tych, którzy pozostają poza Kościołem, poza Chrystusową owczarnią.
Pozostawianie ludzi różnych religii w przekonaniu, że są na właściwej drodze, na drodze zbawienia, jest niepowetowaną szkodą wyrządzaną tym ludziom, grożącą ich wiecznym potępieniem i jest zdradą Chrystusowej Ewangelii. Papież Pius jedenasty w encyklice Quas Primas, wskazując na negatywne zjawiska kwestionujące prawdziwość i jedyność wiary katolickiej, pisze: zaczęto tedy powoli zrównywać religię Chrystusową z innymi fałszywymi i stawiać ją niegodziwie wprost w tym samym rzędzie. A w encyklice Mortalium Animos, wskazując Kościołowi drogę dla tych, którzy pozostają poza Chrystusową owczarnią, poza Chrystusowym Kościołem, naucza: pracy nad jednością chrześcijan nie wolno popierać inaczej, jak tylko działaniem w tym duchu, by odszczepieńcy powrócili na łono jedynego prawdziwego Kościoła Chrystusowego, od którego kiedyś niestety odpadli. Powtarzamy, by powrócili do jednego Kościoła Chrystusa. Jedność jest jednym z czterech nieutracalnych znamion Kościoła. Tak mówimy w Credo, wyznaniu wiary. Credo et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Do tej katolickiej jedności Kościoła katolickiego Chrystus Pan pragnie przyprowadzić owce, które nie są z tej owczarni. I nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz.
To pragnienie wyrażają modlitwy Kościoła, aby innowiercy, ludzie różnych wiar i religii przez przyjęcie katolickiej wiary i chrztu prawowicie przekroczyli bramę Kościoła, Chrystusowej owczarni, w której jedynie zbawienie i uzasadniona nadzieja szczęścia wiecznego. W tym duchu Kościół katolicki przez wieki prowadził działalność misyjną, by pozyskiwać dusze dla Chrystusowej owczarni. Nawracanie innych na wiarę katolicką nie jest niedorzecznością. Nawracanie innych na wiarę katolicką nie jest grzechem. Nawracanie innych na wiarę katolicką jest świętym obowiązkiem Kościoła. Chrystus Pan przed swoim wniebowstąpieniem powiedział wyraźnie do apostołów, czytamy w Ewangelii według świętego Mateusza: dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idąc tedy nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nauczając je zachowywać wszystko, cokolwiek wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. I u świętego Marka, idąc na cały świat, opowiadajcie Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. W betlejemskiej szopce pogaństwo uklękło przed bóstwem. Pogańscy mędrcy królowie uklękli przed dziecięciem Jezus, prawdziwym Bogiem, Zbawicielem, jedynym Zbawicielem.
A my, aby przyczynić się do powrotu dusz pozostających poza Chrystusową owczarnią, starajmy się pilnie, aby nasze życie było czytelnym świadectwem katolickiej wiary. A kiedy trzeba, otwierajmy usta dla krzewienia i obrony katolickiej wiary, jedynej prawdziwej wiary, jedynej wiary dającej zbawienie. I aby przyczynić się do powrotu dusz pozostających poza Chrystusową owczarnią, odmawiajmy w naszych modlitwach często z pokorą i ufnością akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Jezusowemu, w którym znajdują się między innymi te słowa zwrócone do Zbawiciela. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Królem bądź tych wszystkich, którzy jeszcze błąkają się w ciemnościach pogaństwa lub islamizmu, i racz ich przywieść do światła i Królestwa Bożego. Wejrzyj wreszcie okiem miłosierdzia swego na synów tego narodu, który był niegdyś narodem szczególnie umiłowanym. Niechaj spłynie i na nich, jako zdrój odkupienia i życia, ta krew, którą oni niegdyś wzywali na siebie.
Zachowaj Kościół swój, o Panie, i użycz mu bezpiecznej wolności. Użycz wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które nam stało się zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.